Dzień dobry. Nazywam się Jan Hartman, jestem profesorem filozofii na Uniwersytecie Jagiellońskim. Na moim kanale na YouTube można znaleźć wykłady z filozofii, które nagrywam dla szerokiej publiczności, dla uczniów. Raczej nie dla studentów filozofii, lecz dla zainteresowanych prostym językiem, z pewnymi uproszczeniami. Opowiadam o różnych fundamentalnych zagadnieniach filozoficznych. Tematem dzisiejszego wykładu jest prawda. Odpowiedź na pytanie, co to jest prawda, co to znaczy, że myśl jest prawdziwa, zdanie jest prawdziwe. Zacznę <laughs> jednakże od anegdotki, od małej opowieści, która jest bardzo typowa. Dotyczy mnie, ale bardzo wiele osób, polskich filozofów, spotkało coś podobnego jak mnie. Otóż najbardziej znanym w świecie polskim filozofem jest Alfred Tarski. Warszawski Żyd, nazywał się z urodzenia Alfred Teitelbaum. W dorosłym wieku przeszedł na katolicyzm, przyjął też nazwisko Tarski. Był filozofem w zasadzie amerykańskim, ponieważ tuż przed wojną przeniósł się do Ameryki i tam zrobił ogromną karierę jako teoretyk matematyki, teoretyk logiki i właśnie twórca pewnej teorii prawdy, odnoszącej się do nauk formalnych, czyli do logiki i matematyki. To jest jego największa zasługa. Mój ojciec miał zaszczyt być młodszym kolegą, także uczniem Alfreda Tarskiego w Warszawie, bo kończył matematykę przed wojną na Uniwersytecie Warszawskim, więc to nazwisko znam od dziecka. Tak mi się kiedyś przydarzyło, że w roku 92 znalazłem się na Uniwersytecie Yale, niedaleko Nowego Jorku, i tam miałem zaszczyt poznać jednego z najbardziej znanych amerykańskich filozofów, no, który, jak to normalnie bywa w takich small talkach, no, zapytał mnie: "Where are you from?" Na co ja odpowiedziałem oczywiście: "I'm from Poland." A na to on taki uradowany odpowiedział: "A, from Poland, śnieg jest biały." I okazuje się, że to zdanie, śnieg jest biały, czyli śnieg jest biały, znane jest nie tylko jemu, ale całej rzeszy filozofów na całym świecie. A dlaczego? Dlatego, że to zdanie występuje jako przykład w pracy Alfreda Tarskiego poświęconej jego semantycznej teorii prawdy. Śnieg jest biały można ująć w cudzysłów i wtedy to zdanie stanie się jakby nazwą zdania śnieg jest biały. I Alfred Tarski w swojej teorii prawdy w naukach dedukcyjnych, czyli w logice i matematyce, przede wszystkim zwraca uwagę na to, że Stwierdzenie prawdziwości jakiegoś zdania odbywa się w metajęzyku, czyli języku, który opowiada o języku pierwszego rzędu. I w tym języku pierwszego rzędu można się zajmować tym, czy śnieg jest biały, a nie tym, czy prawdą jest, że śnieg jest biały. Mniejsza już o szczegóły, akurat taką twardą teorią prawdy na gruncie nauk dedukcyjnych zajmować się nie będziemy, ale warto wiedzieć, że Polak wniósł tak ogromny wkład do światowej filozofii właśnie w tym zakresie teorii prawdy. <laughs> I to zdanie śnieg jest biały przez to stało się powszechnie znane wśród filozofów na całym świecie. Obok Tarskiego no, warto wspomnieć jeszcze drugi wielki i sławny polski filozof Roman Ingarden. Nie jestem pewien, o którym więcej <laughs> filozofów słyszało, ale na pewno Tarski jest jednym z tych dwóch najbardziej, najbardziej sławnych. No ale teraz przejdę do właściwego wykładu, do opowieści o teorii prawdy. Otóż, proszę Państwa, wszystko zaczęło się w starożytności od sceptyków, którzy tak począwszy od III wieku przed erą chrześcijańską zaczęli tak trochę podgryzać innych filozofów, podważając no, nasze władze poznawcze, a tym samym wartość, wiarygodność tego, co ci filozofowie robią, czyli wszelkiej nauki. I jednym z argumentów przeciwko wiarygodności nauki jest właśnie taki, który dotyczy braku jasności co do tego, co to znaczy prawda. No bo jak uprawiamy naukę, to chcielibyśmy, żeby składała się ona ze zdań prawdziwych. Nauka jest jakimś systemem zdań, no, pretendujących do prawdziwości. No skoro tak, to chyba wypadałoby wiedzieć, co to znaczy, że te zdania są prawdziwe. Czyli mieć na wstępie, jakby zanim się uprawia naukę, jakąś teorię prawdy, która, no, jak sądzimy, na zdrowy rozum, powinna pomagać odróżniać prawdę od fałszu. Jak odróżniamy prawdę od fałszu? Jak to by było możliwe, gdybyśmy nie wiedzieli, co to jest prawda, a co to jest fałsz? No więc sceptycy powiązali kwestię definicji prawdy, czyli takiej formuły, która ujmuje naturę rzeczy, <laughs> bardzo krótko i treściwie mówi, czym coś jest, w tym wypadku czym jest prawda, z <clears throat> kwestią kryterium. No, wiedzieć, co to znaczy prawda, to umieć odróżnić prawdę od fałszu. To jakby ta wiedza o tym, co to jest prawda, była takim wytrychem albo taką jakby uniwersalną metodą zdobywania prawd, bo kto odróżnia prawdę od fałszu, ten już prawie złapał byka za rogi i już prawdę ma w ręku. No i okazało, że nie ma żadnej zgody co do tego, czym jest prawda, i używa się tego pojęcia i tego określenia tak jakby swobodnie, intuicyjnie. Co więcej, gdybyśmy mieli rzetelnie zabrać się do rzeczy, to trzeba by było dyskutować na temat tego, czym jest prawda, nie mając pojęcia prawdy, czyli nie mając kryterium rozstrzygania tego, które argumenty będą prawdziwe, a które fałszywe. Czyli do samego ustalania definicji prawdy trzeba mieć już wcześniej jakieś pojęcie o prawdzie, więc tutaj zachodzi jakby błąd logiczny nieznanego przez nieznany, ignotum per ignotum. No wobec tego, skoro tak, skoro nie wiemy, co to jest prawda i nie mamy w związku z tym też kryterium odróżniającego prawdę od fałszu, no to nie ma co się porywać motyką na słońce, nauka jest niemożliwa. To jest jeden z bardzo wielu argumentów sceptycznych przeciwko możliwości rzetelnej, pewnej wiedzy. No ale, no jedno z wielu, ale ten właśnie wywołał, uruchomił całą tradycję definiowania prawdy, czy poszukiwania natury tego, co to znaczy, że coś jest prawdziwe. No my nawet nie wiemy dokładnie, co jest prawdziwe, to znaczy czemu ta własność przysługuje i czy to jest w ogóle własność. Bo może to jest własność, ale czego? No, może jakichś stanów umysłowych, może sądów, może zdań, które nazywają te sądy, ale może to jest relacja między zdaniami czy sądami, a rzeczami, które jakby same mają jakąś treść, jakąś swoją wewnętrzną prawdę, którą te sądy stwierdzają. Tego nawet nie wiemy. Na czym ta własność prawdziwości polega, czemu przysługuje i czy to w ogóle jest własność, bo może to jest relacja. Tak jak utrzymuje bardzo wielu klasycznych filozofów na czele z Arystotelesem, że to jest relacja, że to jest jakaś zgodność między tym, co mówimy, a jakimś stanem rzeczy, stanem faktycznym, tym, jak tam gdzieś jest w rzeczywistości. Na co dzień nie mamy problemu z pojęciem prawdy, dlatego że zwykle bardzo łatwo nam ustalić, czy coś jest prawdą, czy nie. Nie zastanawiamy się, co to takie dokładnie znaczy. Wystarczy nam, że spełniamy pewne procedury bardzo proste, weryfikujące jakieś nie do końca może w punkcie wyjścia wiarygodne i pewne zdania. No, na przykład ktoś mówi, już jest dzień, a zasłonięte są zasłony, no to wystarczy zajrzeć, odsłonić te zasłony, zajrzeć za okno i widać, że jest dzień i wtedy wiemy, co to znaczy prawda, bo wiemy, co to znaczy, że jest dzień, <laughs> i tym samym wiemy, co to znaczy, że to zdanie jest prawdziwe. Trochę gorzej to wygląda w nauce, gdzie ciągle wszystko się zmienia, jedne teorie zastępują inne i wiadomo, że prawdziwość poszczególnych twierdzeń jest jakoś bardzo związana, jeśli nie wręcz względna na cały system teoretyczny, w którym to zdanie może być sformułowane. Jeszcze do tego wrócę. Więc w nauce to jest z tym trochę większy kłopot z powiedzeniem, co to znaczy, że twierdzenie naukowe jest prawdziwe, ale w życiu codziennym nie. Co więcej, jest tak, że rzadko w ogóle używamy tego słowa. Jeśli mówimy, że coś jest prawdą, prawdą jest, że, i tu wypowiadamy jakieś zdanie, to zwykle służy to słowo prawda czy prawdziwy perswazji, wzmocnieniu. Jest prawdą, że Władysław Łokietek był królem Polski. To znaczy nie śmiej w to wątpić, ja ci mówię, że tak jest. I to, że słowo prawda często służy po prostu celom retorycznym, takiemu wzmocnieniu, zostało przez filozofów już bardzo dawno zauważone i jest przyczyną i racją dla takich koncepcji prawdy, które sugerują, że prawdziwość to jest raczej tylko cecha komunikacyjna, związana z pragmatyką komunikowania się, że to jest taki retoryczny ozdobnik, który wzmacnia perswazję, przydaje autorytetu jakiemuś twierdzeniu. Rzecznikiem takiej koncepcji między innymi był Fryderyk Nietzsche, ale ona jest także współcześnie znana i ważna w takich teoriach, które się nazywają deflacjonistycznymi, które właśnie zwracają uwagę na to, że jak mówimy o prawdzie, to przechodzimy na taki metajęzyk i że w zasadzie w większości kontekstów, tam gdzie nie przeskakujemy między poziomami języka, to możemy sobie darować słowo prawda i tak faktycznie się dzieje, bo my po prostu wypowiadamy różne twierdzenia, na przykład, że teraz jest dzień, albo że ja mam dzisiaj czerwoną <laughs> koszulę i nie dodajemy żadnego prefiksu jest prawdą, że. To roszczenie do prawdziwości, które zawiera każde zdanie będące stwierdzeniem czy twierdzeniem, które coś ustala, ogłasza jakiś stan rzeczy. Ten prefiks jest zawsze możliwy do dopisania, ale praktycznie go nie dajemy, ale on jest tam ukryty. To roszczenie do prawdziwości jest tacite, czyli milcząco zawarte w każdym zdaniu. Do każdego zdania, na przykład Hartman wykłada w czerwonej koszuli, można dopisać, prawdą jest, że ale my to wiemy i rezygnujemy z tego. A jak to robimy, to znaczy, że nam szczególnie zależy na tym, żeby ktoś to nasze twierdzenie uznał. Czyli istnieje podejrzenie, Że słowo prawda, prawdziwy bardziej wiąże się z komunikowaniem się i z taką funkcją przekonywania i że wyraża jakieś roszczenie zawarte w każdym stwierdzeniu, roszczenie do tego, żeby to stwierdzenie było uznane przez innych, niźli nazywa jakąś cechę, jakąś własność zdań, sądów czy rzeczy. I faktycznie trzeba przyznać, że ten kierunek myślenia, który słowo prawda, prawdziwość, tą cechę prawdziwości wiąże z komunikowaniem się, z używaniem języka, ze sposobami porozumiewania się, ten kierunek myślenia ostatecznie dominuje. Znaczy współczesna teoria prawdy silnie związana jest z tymi intuicjami, czyli z taką problematyką pragmatyki komunikowania się, pragmatyki zdobywania wiedzy, jakby negocjowania tego, które zdania czy twierdzenia będą uznawane, a które nie. I rzeczywiście w tym kierunku filozofia poszła. Ale taka bardzo klasyczna i podstawowa teoria prawdy jest zupełnie inna. Zwana jest właśnie ona klasyczną, ponieważ jej autorem był Arystoteles w IV wieku przed erą chrześcijańską. Czasem nazywa się ją też korespondencyjną, ale można ją nazywać też informatyczną czy informacyjną. Otóż o co chodzi? O taką bardzo prostą intuicję, że realistyczną. Realizm to jest takie stanowisko, że różne rzeczy istnieją poza jakimkolwiek umysłem, że zdolne są być sobą, że mieć jakąś treść, na przykład być koniem, bez względu na to, czy jest jakiś umysł choćby najpotężniejszy, który rozumie, co to znaczy być koniem, albo rozumie, co to znaczy mieć cztery nogi, albo ogon. I że sam koń może być sobą. Ostatecznie okazuje się zwykle, że musi być jeszcze Bóg, który to wszystko wymyślił i cały czas tego konia też jakoś sobie myśli, ale już mniejsza o to. <clears throat> No i teraz realizm pociąga za sobą zwykle taką koncepcję, że mianowicie te rzeczy w sobie mają swoją wewnętrzną prawdę. To są czymś logicznym, czyli sensownym. To się najczęściej nazywa inteligibilnym, tak. To jest takie uczone określenie, że coś ma swoją wewnętrzną treść, na przykład tam są swoją końskość, koniowatość, czy jakkolwiek to nazwiemy. No i teraz umysł działa w ten sposób, że ta treść tej rzeczy staje się jego udziałem. W jaki sposób przenosi się do tego umysłu. Nie wiadomo, jak to się dzieje, ale w każdym razie następuje takie przeniesienie tej treści. Ta treść rzeczy nazywa się w tej klasycznej filozofii formą i ona się przenosi do mnie, do mojego umysłu.
W średniowieczu zaczęto to nazywać, ten proces przenoszenia tej formy, na przykład tego końskości, tego konia do mojej głowy, poprzez moje oczy, do pojęcia konia, <clears throat> dzięki czemu mogę stwierdzić, to jest koń. Ten proces nazywa się informacją, czyli wtłoczeniem jakby formy, w tym wypadku konia, do mojej głowy. Stąd właśnie to popularne do dzisiaj słowo informacja. Więc prawdziwość zdania, na przykład to jest koń, polega na tym, że to, co jest treścią mentalną, zwłaszcza treścią pojęcia, bądź zdania, który zawiera słówko jest i coś stwierdza, na przykład to jest koń, albo ten koń jest gniady, zgadza się z tym, co tam poza umysłem jest, z jakimś stanem rzeczy. Czyli zgadza się, czyli po łacinie koresponduje. Więc ta zgodność miałaby być naturą prawdziwości. Zdania są prawdziwe, kiedy się zgadzają z tym, jakie rzeczy są. No niestety to określenie prawdy nie daje żadnego kryterium. No, nikt nie może stanąć poza koniem i umysłem i powiedzieć, o, pojęcie w tym umyśle odpowiada temu koniowi. Zresztą jak tu porównywać pojęcia, czy tym bardziej zdania, które są pewnymi strukturami złożonymi ze słów, z nazw, jakichś spójników, jak to wszystko porównywać z żywym zwierzęciem? Jakby nie ma gdzie, jak tego zrobić, bo zupełnie niepodobne rzeczy. No poza tym nie ma gdzie stanąć i zobaczyć. Więc ta korespondencyjna koncepcja prawdy jest no, mało atrakcyjna z punktu widzenia takiego oczekiwania, że definicja prawdy pomoże nam rozstrzygać, co jest prawdą, a co nie. Jeżeli ona w ogóle do czegoś nas skłania, to do tego, żebyśmy szukali prawdy za pomocą zmysłów i takiego <clears throat> porządnego tworzenia pojęć na podstawie doświadczenia zmysłowego. No i taki proces porządnego tworzenia pojęć poprzez tak zwaną abstrakcję, czyli odrywanie cech wspólnych od pewnego takiego mgławicowego całokształtu rozmaitych cech istotnych i nieistotnych. Taką teorię proponuje właśnie Arystoteles i jego następcy. I jako że arystotelizm jest najsilniejszą w tradycji myślowej teorią, no to również ta korespondencyjna teoria prawdy ma największe wzięcie. Ona jest też tym samym nazywana często klasyczną. No ale ona ma te swoje oczywiste wady, no nie daje nam żadnego kryterium, nie bardzo wiadomo, <laughs> na czym ta odpowiedniość miałaby polegać, ale ma też silną zaletę, ważną zaletę, że no mówi o tym, że jest jak jest, są jakieś stany rzeczy i my je stwierdzamy, czyli uznajemy coś, czego sami sobie nie wymyśliliśmy, tylko uznajemy coś obiektywnego, czyli należącego do obiektu, czyli do przedmiotu.
Coś, co na nas jakby czeka. No tyle, że to nie jest takie zrozumiałe, co to znaczy, że jakieś stany rzeczy, jakieś treści tak jakby czekają na to, żeby wskoczyć nam do umysłu. No ale przyznajmy, że realizm ma swój urok. Ale zupełnie inną koncepcję proponują liczni filozofowie nowocześni, zwłaszcza XIX-wieczni, którzy raczej próbują eksploatować taką intuicję, że prawdziwość to jest taka cecha względna, że prawdziwość to jest uznawanie sądów, to jest cecha sądu polegająca na tym, że on jest prawidłowo uznany na gruncie jakiegoś systemu poznawczego, z którym jest zgodny. No, system poznawczy to są przede wszystkim jakieś już wcześniej przyjęte twierdzenia, ale to mogą być też jakieś praktyki poznawcze, jakieś metody poznawcze, na przykład metody naukowe. I jakby zdanie prawidłowo dokooptowane do już istniejącego systemu i spójne z pozostałymi zdaniami pod względem logicznym, ale także pod względem semantycznym, no bo sformułowane już wcześniej znanych i zaakceptowanych terminach, pojęciach. No takie zdanie pasujące do reszty jest zdaniem prawdziwym. Czyli najważniejsza jest koherencja. To, że dokooptowujemy zdanie nowe, które jest koherentne, czyli spójne, spójne logicznie i troszkę szerzej, tak powiedzmy pragmatycznie, poznawczo, być może nawet poniekąd konwencjonalnie, bo pewne pojęcia mogą być związane z pewnymi konwencjami definicyjnymi. To, że właśnie jest ta koherencja, spójność, to przesądza o tym, że to zdanie jest prawdziwe. I trzeba przyznać, że większość teorii prawdy, które odnoszą się do tego, jak funkcjonuje nauka, bądź jak funkcjonują potoczne, codzienne praktyki poznawcze, jakoś się w to wpisuje. No tyle, że chcielibyśmy, żeby nasze teorie jednak były prawdziwe i były spójne, dlatego że są prawdziwe, prawda? No, powiedzenie, że zdanie Słońce krąży wokół Ziemi jest prawdziwe na gruncie astronomii geocentrycznej, no dobrze, no może to jest, to tak sobie można powiedzieć, no ale no jednak Słońce nie krąży wokół Ziemi i chciałoby się mieć taką teorię prawdy, która no, jednak odróżnia fałszywe teorie od no, jakichś prawdziwych. A okazuje się, że każda pretendentka do tego, żeby być prawdziwą teorią, no też po prostu jest pewnym systemem przekonań, i do których można dokooptować kolejny. Czyli to jest taki, jakby w tym koherencjonizmie brakuje jakby szacunku dla faktów, dla tego, jak jest i tego, brakuje tej <laughs> wiary, że tak ostatecznie my do jakichś prawd dochodzimy, więc ona też nie jest zadowalająca. Podobnie <clears throat> jak nie zadowalamy się taką koncepcją no, wąsko pragmatystyczną, że prawda to jest po prostu jakiś przepis działania. Zdanie jest prawdziwe wtedy, kiedy może zostać sprawdzone, czy samo w ogóle się sprawdza w działaniu. No, powiemy, że tam za rogiem jest sklep. No to co to znaczy, że to zdanie jest prawdziwe? To znaczy, że jak udasz się za róg, to zobaczysz tam sklep. No ale na to oczywiście można odpowiedzieć, no ale to najpierw naprawdę ten sklep tam jest, a potem to zdanie jest prawdziwe i tylko dlatego można iść za róg i zobaczyć tam sklep, że prawdą jest, że ten sklep tam jest. Czyli, że to jakby pragmatyzm wszystko odwraca do góry nogami. A to no niby tak, ale de facto my rzeczywiście w naszych praktykach uznawania pewnych zdań za prawdziwe kierujemy się tym, co jest dla nas już sprawdzone, wygodne, co ma dla nas jakiś autorytet indywidualnie i społecznie. I w związku z tym ten pragmatyzm taki bardziej elastyczny dość dobrze opisuje to, w jaki sposób my uznajemy prawdziwość zdań, w jaki sposób one nabierają autorytetu, ważności. Owszem, to jest koncepcja, podobnie jak koherencjonizm, która nie bardzo daje się pogodzić z taką intuicją, że są jakieś prawdy ostateczne i absolutne, jakieś zdania, które zawsze i wszędzie będą prawdziwe. No, takim zdaniem jest 2 razy 2 jest 4, można by sądzić. No, chyba że zmienimy znaczenie słów 2 czy 4. Ale no, taka tęsknota za prawdami ostatecznymi w nas jest, choćby nawet one nie dały się wyrazić w jakiś wieczyście poprawnych zdaniach, ale coś nam umyka, jak oddajemy się takim koncepcjom relatywizującym prawdę na pewne struktury teoretyczne. No niemniej jednak rzeczywiście, jak patrzymy na to, co robią uczeni w ramach takich zaawansowanych nauk przyrodniczych, no to ten pragmatyzm i koherencjonizm same się nam jakby narzucają, no bo cóż, fizyka od bardzo dawna nie mówi już o przedmiotach doświadczenia codziennego, nie mówi o niczym, co można zobaczyć, no chyba że jakoś tak bardzo, bardzo pośrednio, ale generalnie nie zajmuje się kamieniami czy drzewami, tak jak mogła się nimi zajmować fizyka arystotelesowska. Współczesna fizyka zajmuje się obiektami, których nie można sobie nawet wyobrazić, jakimiś, powiedzmy, cząstkami elementarnymi, które na pewno nie są małymi kuleczkami, albo jakimiś oddziaływaniami, czyli siłami, jakimiś polami i tak dalej, i tak dalej, jakimiś obiektami, które w ogóle nic wspólnego z naszym doświadczeniem nie mają i których nie możemy obserwować. Jakieś są czujniki, które stwierdzają pewne oddziaływania, czy stwierdzają zachodzenie pewnych procesów, a Nasze zmysły jako fizyków używane są do tego, że oglądamy monitor komputerowy i oglądamy jakieś liczby, cyfry pokazujące się na tym monitorze i dajemy im interpretację czysto teoretyczną, w terminach, sformułowaną w terminach danej teorii, które to terminy są kompletnie niezwiązane z żadnym doświadczeniem potocznym. No i kolejne twierdzenia danych teorii są do nich dokooptowywane przez różnymi metodami, które polegają bądź to na sprawdzaniu pewnych hipotez, bądź to na poddawaniu im ich próbom sfalsyfikowania ich, bądź to w ten sposób, że te hipotezy pozwalają przewidywać jakieś zjawiska i konstruujemy pewne eksperymenty, które te przewidywania weryfikują, no ale to wszystko się dzieje w pewnej takiej kapsule teoretycznej, w ramach pewnego systemu, który no, po pewnym czasie pęka i rodzi się z niego kolejny system teoretyczny i to jest nieuchronny proces, że kolejne teorie będą pączkować, jakoś wyrastać z poprzednich i resztki tych poprzednich w siebie wchłaniać i są jakieś ogólniejsze, są bardziej elastyczne, więcej zjawisk wyjaśniają. No więc jeśli popatrzy się na to, jak funkcjonuje nauka, to rzeczywiście takie pragmatyczne widzenie prawdy i koherencyjne wydaje się bardziej, bardziej atrakcyjne. Jest jeszcze parę innych takich bardziej, powiedzmy, psychologizujących koncepcji prawdy. Jest też taka bardzo ważna intuicja, że niektóre prawdy są oczywiste i że to jest taki wzorzec prawdziwości, że coś jest dojmująco oczywiste, niezaprzeczalne, pewne w taki sposób, że nieodparte. No, cały umysł nas się wypełnia jakąś treścią, że 2 razy 2 jest 4, no nikt tego na poważnie nie zakwestionuje. Ale eksploatowanie tych intuicji, że są lepsze prawdy i gorsze prawdy, takie oczywiste i takie nieoczywiste, jak na przykład wyniki mnożenia liczb trzycyfrowych przez siebie, no też nie prowadzą do jakiejś ostatecznie zadowalającej teorii prawdy. Nie ma ostatecznie zadowalającej teorii prawdy, ale jest bardzo szeroka wiedza na temat tego, czym prawda i prawdziwość jest i jaki jest sens i wartość takich zdań, jaką rolę w komunikowaniu się pełnią zdania, w których mówimy, że coś jest prawdą. Ja bym powiedział tak na koniec, że szalenie istotne w teorii prawdy jest to, że niektóre procedury poznawcze są szczególnie szlachetne, wiarygodne, rzetelne, pod wieloma względami, pod względem jakby dobrej woli bezstronnego poszukiwania prawdy, pod względem spójności logicznej, pod względem kompetencji osoby, która o dane poznanie się ubiega. I jak mówimy, że coś jest prawdą, to znaczy, że to przeszło test solidności, rzetelności poznawczej, że to jest takie słowo, którym coś chwalimy, jakąś taką wiarygodność, solidność, rzetelność jakichś procedur poznawczych, bądź też uznajemy czyjś autorytet. Także prawdopodobnie, o dobre słowo w tym kontekście, prawdopodobnie ostatecznie z tą prawdą jest jakoś tak, że to jednak jest taki perswazem, to jest takie określenie pragmatyczne, które służy ocenie czynności poznawczych, ocenie postawy podmiotu poznającego, jego prawdomówności, jego wiarygodności, ale to jeszcze wcale nie znaczy, że to określenie prawda, prawdziwy, prawdziwość jest czymś błahym, no powiedzmy jakąś formą takiego towarzyskiego komunikowania się. No niemniej jednak nie da się za pomocą pojęcia prawdy czy teorii prawdy uwierzytelnić jakiejś strasznie twardej, obiektywistycznej czy absolutystycznej ontologii, metafizyki. Taka wiara, że jest sobie świat, który ma swoją wewnętrzną prawdę, a potem my tę prawdę zabierzemy temu światu i zaskarbimy sobie w swoich teoriach, zatrzymamy w swoich umysłach, już w zasadzie jest pogrzebana. To na dzisiaj wystarczy. <laughs> Bardzo dziękuję. Do zobaczenia na następnym wykładzie. Do widzenia.